Nastawienie, byle tylko dostać się do nieba, czasami prowadzi do takiej postawy, że ktoś mówi sobie: wszystko wolno mi robić, byle tylko nie popełnić grzechu ciężkiego. Lekkie wolno mi, ciężkie nie, bo poszedłbym do piekła. Człowiek zastanawia się nad tym, co mi jeszcze wolno robić, jakie zło jeszcze mogę popełnić, nie narażając się na utratę zbawienia. Nie trudno zauważyć, ile tutaj jest interesowności, jak mała jest miłość przy takiej postawie. Człowiek bowiem niewiele myśli tutaj o tym, że każdy grzech znieważa Boga, że każdy grzech jest jakąś krzywdą wyrządzoną bliźniemu i Bogu. Taki człowiek niewiele kocha Boga i człowieka, myśli tylko o sobie, czy jeszcze się zbawi, czy już nie. Głęboka miłość do Boga, bezinteresowna, rodzi obrzydzenie do każdego grzechu, i do ciężkiego, i do najlżejszego. Bo człowiek wie, że każdy grzech jest przykrością wyrządzoną Bogu. A jeśli się kocha, nie chce się wyrządzić drugiemu nawet najmniejszej przykrości. Miłość nie chce drugiego ranić ani sprawiać bólu. Formowana przez Ducha Świętego miłość rodzi w nas obrzydzenie do każdego grzechu, nawet najlżejszego. A jeśli człowiek dopuści się jakiegoś zła, wówczas pojawia się głęboki żal.